Jaki jest obszar Państwa działalności? Do kogo Państwo swoją ofertę kierujecie?
Generalnie specjalizujemy się w budownictwie wielorodzinnym. Natomiast oczywiście też są budynki komercyjne w naszym zakresie działalności. Generalnie wyrośliśmy jako biuro projektowe. Dzięki temu mamy szerokie spektrum działania, wiele doświadczeń. Wiemy, co ludzie oczekują, wiemy, co my chcemy zaproponować. Myślę, że taki komplementarny sposób budowania proponujemy. Może nie wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, jak przestrzeń, która nas otacza, oddziaływuje na nas, bo to nie jest tylko aspekt estetyczny, to jest aspekt wręcz psychiczny. Jak my się czujemy, my nie wiemy, dlaczego w danym miejscu lepiej nam się żyje, a w innym gorzej. Czy z lewej strony okno powoduje lepsze odczucia, czy z prawej. My o takich rzeczach wiemy, staramy się to uwzględnić. Oczywiście wszystkie modne rzeczy polegające na zieleni, na wprowadzaniu części wspólnych, miejsc półprywatnych, miejsc, gdzie mogą powstawać społeczności mieszkańców, no, w ten sposób działamy. Nie mówię tu oczywiście o jakości i trwałości, bo to jest oczywiste. Niestety budynek wielorodzinny jest czymś, co w zasadzie przy tej strukturze własności jest na lata. To nie jest budynek na dwadzieścia, na trzydzieści lat. Więc odpowiedzialność za to, co się buduje i jak to wygląda, jak to się wpisuje w kontekst miasta, jest olbrzymia. My jako architekci o tym wiemy i na ile potrafimy, na tyle próbujemy zawsze wygospodarować w naszych osiedlach tereny, które służą ludziom. Myślę, że dobrym przykładem jest nasze osiedle Park Leśny Bronowice, gdzie udało nam się wygospodarować naprawdę bardzo duży kawałek zieleni, który jest skwerem łączący wszystkie cztery etapy inwestycji i z radością widzimy, jak ludzie z tego korzystają. Zresztą to był jeden z, z elementów naszego marketingu, żeby wypromować osiedle stosunkowo oddalone od centrum i wskazać, że zieleń, która tam jest, rekompensuje te niedogodności komunikacyjne.